Dzień dobry. Zapraszam na porcję jednych z najciekawszych wiadomości z branży. Czas na październikowe wydanie Flesza. A w nim targi Corporate Gifts Show, konkurs biuletynów firmowych, motywacja w zespole, czterdziestopięciolecie firmy Headwear. Z zupełnie nową koncepcją i wydarzeniami biznesowymi odbyły się targi branży artykułów promocyjnych Corporate Gift Show w Bukareszcie w dniach dziewiątego do dwunastego października. Motywem przewodnim imprezy było hasło Wszystko o komunikacji wizualnej. Tegoroczna edycja była poświęcona cyfrowemu wyświetlaczowi i technologiom interaktywnym. Corporate Gift Show dwa tysiące dziewiętnaście to możliwość nawiązania kontaktu z tysiącami specjalistów branży artykułów promocyjnych, reklamodawcami, marketerami, projektantami produktów i detalistami. Wśród uczestników nie brakowało wystawców targów RemaDays, Adler, Fruit of the Loom, Jaguar Gift czy Maxim Ceramics. Znamy laureatów tegorocznej dziewiętnastej edycji konkursu biuletynów firmowych. Jury, które intensywnie pracowało w czasie lata, wyłoniło pracę w czternastu kategoriach konkursowych. Ten konkurs to niezwykła szansa na pokazanie jakości swojej pracy związanej z komunikacją wewnętrzną lub zewnętrzną w firmie czy instytucji. To również możliwość zdobycia prestiżu zarówno w swojej firmie czy instytucji, jak i w branży custom publishing, komunikacji, P R lub H R. Skuteczna wzajemna motywacja pomiędzy członkami zespołu nie będzie istnieć bez ustalenia celów. Mowa tu zarówno o celach indywidualnych, jak i zespołowych. Musimy też pamiętać, że zespół to część całości. Dlatego ważne jest również, jak cele zespołu mają się do tych szerszych, czyli całej organizacji. Jeśli indywidualny cel sprzeczny z celem grupowym, to wystąpi konflikt współpracy. Może to nie wpłynąć na komunikację, ale zaburzy na przykład podział zadań. A jeśli nasze cele nie są zgodne, to tym bardziej ucierpi na tym motywacja, która jest niezwykle istotna. Więcej przeczytacie Państwo w artykule portalu Scanner. Grupa Headwear istnieje w przemyśle wytwórczym nakryć głowy od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Dzięki swoim oddziałom i doświadczeniu firma zapewnia dystrybucję czapek na wszystkich kontynentach. Konsekwentne zapewnianie jakości w przystępnej cenie pomogło grupie stać się liderem na rynku nakryć głowy, obecnie powszechnie znanym jako The Headwear Professionals. Ponad pięćset sześćdziesiąt gotowych stylów katalogowych do wyboru, miliony kombinacji kolorystycznych, dziesiątki technik zdobień, najkrótsze terminy realizacji zamówień to tylko początek. Bycie zarówno producentem, jak i dostawcą zapewnia firmie elastyczną infrastrukturę, która pozwala na produkcję i dostawę każdego stylu. Jeżeli chcą Państwo wypromować swój produkt, poinformować branżę o swojej najnowszej ofercie lub podzielić się informacją o swoim jubileuszu w formie wideo, to polecamy ofertę Gifts Journal T V. Zachęcamy również do umieszczenia swojego własnego filmu, a zostanie on wysłany w comiesięcznym newsletterze. Więcej informacji uzyskacie Państwo pod adresem mailowym mariusz małpa g j c kropka p l. Jeżeli organizujesz branżowe wydarzenie, szkolenia, konferencje lub bierzesz w nich udział, poinformuj nas, a my przedstawimy to w kolejnym wydaniu. Do zobaczenia w następnym Fleszu.